Dzisiejszy wieczór jest jakiś dziwny. Mam wrażenie ciągle, że ktoś mnie obserwuje, a najgorsze w tym wszystkim jest to, że muszę iść do sklepu, bo moja lodówka jest troszeczkę, słuchajcie, pusta, więc trzeba ją po prostu uzupełnić. E, więc chyba lecę teraz, tylko muszę sobie podjechać najlepiej autkiem, e, bo to troszeczkę jest kawałek. Mam tutaj swoją furę i jadę do grocery. Musimy coś kupić. Jejku, jak się ciężko tym autem tutaj kieruję. Oh my god, wypożyczyłam je, słuchajcie, żeby y, obczaić, ale to chyba był zły pomysł i jednak tę furę ja, słuchajcie, oddam za tydzień. Ale jeszcze chciałam ją tak wypróbować, wiecie, różowe auto, no po prostu cudowne, piękniejszego nie może być. Dobra, lecimy tutaj, mamy grocery i jedziemy, jedziemy. Dobrze, że jeszcze jest otwarte, ale spokojnie, do dziesiątej sklepy są otwarte jeszcze. Okej, zaparkowane i lecimy, słuchajcie, na zakupy. Coś tam sobie wykombinujemy do żarełka, będziemy musieli wykombinować. O! Dzień dobry, dzień doberek, witam. No dobra, to ja poproszę tak, koszyczek i przyjechałam sobie, wszystko pani kupię tutaj w tym sklepie. Jestem po prostu tak głodna, że muszę uzupełnić zapasy na weekend. Wezmę sobie czerwone Doritosy, później sobie obejrzę jakiś film może na Netflixie, no to wezmę sobie lody do tego, ale pizza też się przyda, a co tam? E, może coś stąd, oczywiście wody trzeba pić dużo, więc bierzemy, słuchajcie, wodę. Wodę mi się nie chce wpakować do koszyka. Dobra, to jakiś tutaj napój by się przydał. Okej, mamy. Dobra, ta woda chyba jest przeterminowana, mi się wydaje. O, kolka. Staram się, słuchajcie, yy, właśnie dbać o linię, ale no wiecie, czasem coli też chce się napić i oczywiście bardzo dużo owocków, bo ja je lubię. No dobra, myślę, że Myślę, że chyba tyle, chociaż uuu, tu są takie słodycze, no mówię, że, że staram się dbać o linię, ale te słodycze są po prostu przepychota. Dobra, chyba jeszcze wezmę sobie te słodyczki, okej, tą czekoladę. Ej! Ja go widziałam gdzieś tam pod domem! Czemu ten gościu miał kamerę? On tam stoi, patrzcie! Ja mam wrażenie, że ja go kojarzę skądś. No widziałam go dzisiaj pod moim domem, mówię wam. Dlatego powiedziałam, że ten wieczór był jakiś dziwny. A on tutaj stał z kamerą. Czy on mnie kameruje? Czy on, słuchajcie, czatuje na mnie i mnie podgląduje w ogóle? Mam nadzieję, że nie. No dobra, ja słuchajcie, muszę, muszę za to zapłacić, ale mam ochotę normalnie stąd wybiec i nie płacić za to. E, dobra, tutaj są jakieś pracownice w sklepie, więc dobrze, że nie jestem sama i czuję się bezpieczniej. E, nie dziękuję.
Tylko powiem pani, że jakiś dziwny typ jest za sklepem. Dobra, okej. Okej, to będzie sto trzydzieści sześć złotych. Co? Ile? No jak ta inflacja szaleje? sto trzydzieści sześć złotych za jedne chipsy, jeden kawałek pizzy, owoce i coś tam? E, normalne jak każdy. No pewnie, dla niej on jest normalny jak każdy. Patrzcie, patrzcie, widzicie tam? I ona jeszcze sto trzydzieści sześć złotych chce? To za dużo jak na takie zakupy. Więcej do pani do sklepu nie będę. Torebeczkę? A może jeszcze zapłacić dodatkowo za tą torebeczkę? No po prostu masakra, no ale dobra. Co pani gada mało? Jaka dobra? No dobra, okej, bardzo proszę. Bardzo proszę, zapłacone. I dobra, idę, słuchajcie, bo kolejka już za mną jest. Pyk, biorę torbę. Yy, mało, tu tanio. Dziękuję. Ja też dziękuję. Do widzenia, papa. Dobra, słuchajcie, idę do swojej fury. <gasps> Mam cię! Mam cię, gościu! Kim jesteś? Ym? O, słuchajcie, jakiś zdziwiony. Kim jesteś? Przyznawaj się. Widziałam cię już wcześniej. To twój motor tam z tyłu? Dlaczego zaparkowałeś koło mnie? Dlaczego w ogóle się patrzysz ciągle na mnie przez tą szybę sklepową? Jak ja cię dawno nie widziałem. What? O co chodzi? Co to za typ? Ja nie wiem, co to za typ. Jak ja cię dawno nie widziałem. O kogo? O co mu chodzi? Może mnie z kimś pomylił? Patrzcie, jakie ma oczy! Śliczna jesteś. Co? Nie pamiętasz mnie? Nie. A niby czemu mam cię pamiętać? Nie no, widzowie, a wy go pamiętacie? Ja go znikąd nie pamiętam. Kto to, co to w ogóle jest? O co chodzi? Jeszcze za mną tak łazi i patrzy na mnie. Jak was zostawić samych? Ja was zostawię chyba samych. Nie no, przecież ja go nie pamiętam. Jak to czemu? No normalnie, gościu, widzę cię pierwszy raz, nic mi to nie mówi, nie, nie kojarzę cię, to ja. Jaki ja? Twój ex. Co? Gościu! Co ty gadasz za głupoty? Ktoś ci motor ukradł w ogóle. Ale jaki mój ex? Weź, weź, jaki... I jaki ex? Poczekajcie, no miałam kiedyś chłopaka, ale to było takie, wiecie, to było sobie takie po prostu, no. Wiecie, wiadomo, nic na poważnie. Jak ty się tu znalazłeś? A widziałem cię ostatnio, jak przejeżdżałem. Bella, on jest dziwny. No, też mi się tak wydaje. Nie wiedziałem, że jesteś taka piękna. To trochę creepy, nie za bardzo cię pamiętam, więc wiesz co, jadę do domu.
Ym, mam nadzieję, że słuchajcie, nie będę już miała z nim do czynienia i że nie będzie za mną jechał. I, i nie wiem, może nie pamięta, gdzie mieszkam, czy coś. Mam nadzieję, że będę miała spokój. Co to jest? Tu się da przejechać? Dobra, dało się, słuchajcie. Jadę na swoją chatę. Mówię wam, bo po prostu to jest jakaś masakra. Mam nadzieję, że on się więcej tam u mnie nie pojawi. Jakiś ex. Jaki ex? Ja w ogóle tak, no nie no, był w sumie jakiś chłopak, ale tak wiecie, trochę średnio go pamiętam. Bo to były dawne, dawne czasy. No ale to po prostu był taki kolega, wiecie. A teraz co? No bardziej mu się podobam, to, to tu przyjechał, co nie? Ale no mam nadzieję, że już go więcej tutaj nie zobaczę i będę miała spokój. Także lecę do domu, rozładuję zakupy i będę miała nareszcie czas dla siebie. Okej, i lodóweczka, patrzcie, jak pięknie załadowana. I dzisiaj już będzie sobie można pochillować tutaj przy telewizorku na luzie, jedząc jakieś pyszności i będę oglądać kotełki. No dobra, ale muszę umyć, słuchajcie, ręce w ogóle. Ręce muszę umyć po tym sklepie i, i w ogóle też umyć zęby. Bo powiem wam, że dzisiaj w dzień w ogóle jadłam kebaba z cebulą i tak w ogóle jakoś ciągle czuję od siebie tą cebulę. Więc po prostu muszę jakoś tak się umyć, bo normalnie, normalnie czuję ciągle ten zapach i on mi tak przeszkadza, że szok. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie cebulę, widzowie. No dobra, ręce umyte, teraz przydałoby się umyć te zęby, bo po prostu, no mówię wam, tak czuję tą cebulę, że to jest szok. Dobra, myjemy zęby. Myjemy, myjemy. Co? Skąd to światło się wzięło? <gasps> Kamera! Kamera! Co on tu robi? Patrzcie! Zapaliła mu się lampka w kamerze! No to ten ex! On się tu pojawił, zobaczcie, on wlazł normalnie na dach i nawet patrzy, jak ja myję zęby. On jest jakiś nienormalny. Muszę się normalnie go tutaj jakoś pozbyć. Nie no, muszę, wiecie co, zadzwonić do mojej koleżanki. Ona musi tutaj przyjechać, w ogóle przebrana za chłopaka i musi udawać mojego chłopaka. Wiecie, no ja nie mam teraz chłopaka, ale ona musi. Jak jest moją przyjaciółką, to na pewno da radę i się na to zgodzi. Musi ona udawać chłopaka, yy, więc jak ten ex go zobaczy, to możesz mi odpuścić. Halo? Słuchaj, bo mam taką dziwną sytuację. W ogóle pojawił się w mieście mój ex. Niby mnie zobaczył, jak mu się tam spodobałam i w ogóle i przyjechał. I słuchaj, i on stoi normalnie już tyle godzin pod moim domem, łazi za mną do sklepu i teraz jeszcze mnie kamerował. Więc proszę cię, przebierz się za chłopaka i przyjedź do mnie i udawaj mojego chłopaka, może wtedy się odczepi, bo to jest raczej taki typ, jak mu powiem, że sobie idź, to on nie pójdzie, ale jak zobaczy, że może mam tego chłopaka, to może odpuści.
Tak? Dobra, dzięki, to czekam.
Twenty minutes later.
Jestem, ale ona szybka. Dobra, chodź, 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 wbijaj. Dobra, okej. Jest. Yy, słuchaj, ale ty musisz być przebrana za chłopaka. Przebierz się za niego szybko, zanim on cię w ogóle tutaj zobaczy, bo ja nie wiem, gdzie on jest. O, dobra, patrzcie, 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 patrzcie. Przebiera się, przebiera się. Ja zasłoniłam na razie okna. Dobra. Gdzie kokardę? Dobra, włosy są spoko, okej. Mam, zobaczcie, takiego chłopaka napakowanego. Dobra, wyjdźmy tutaj, bo wiesz co? On był w ogóle gdzieś na dachu i zaglądał tutaj, o, już się rozpadało. <gasps> Patrzcie, przyszedł ten z serduszkami w oczach. Chłopak, kim ty jesteś? Odwal się od niej. <laughs> O, dobra, może ona go pogoni, słuchajcie. To jest mój chłopak, co? No tak. Ja ci nie musiałam y, mówić od razu, zwierzyć ze wszystkiego, że mam chłopaka, ale jak teraz już wiesz, że mam chłopaka, to masz mnie zostawić w spokoju. Bella jest moja, rozumiesz? Odczep się. Co? Jak śmiesz mnie zastępywać? Ale y, słuchaj, ja cię średnio nawet pamiętam, więc widać, że cię nie brałam w ogóle na poważnie. Nie, ja byłam pierwszy, ja byłem pierwszy, nie żartuję sobie, ja też nie. No nie, jeszcze się pobiją, słuchajcie. No dobra, ale <laughs> nie, no masakra, bo no taka jest rola ex. No był kiedyś y, moim chłopakiem, teraz już nie jest, więc jest ex. Ale już nie jesteś pierwszy. No właśnie, więc idź stąd. No właśnie, co to ma znaczyć? Bella cię nie kocha. No dokładnie, ja cię nie kocham, więc może sobie stąd pójdź, a bynajmniej y, mogłeś po prostu się do mnie odezwać w jakiś inny sposób, a nie mnie nachodzić tak chamsko. Gdzieś coś, jakaś kamera w ogóle pod sklepem i w ogóle. O, trzy kropki. Chyba jest wkurzony. Kocha mnie, a nie ciebie. Ej, uważacie, że moja przyjaciółka dobrze odgrywa rolę? Przecież to jest moja koleżanka przebrana za chłopaka. Co zatkało? O, ja nie mogę. Widzicie, jak dobrze mieć taką przyjaciółkę, która zrobi dla was nawet coś takiego, bo ja, słuchajcie, naprawdę muszę się go pozbyć. Idź stąd lepiej. Ciekawe, co on na to. Ej, gdzie on idzie? Patrzcie, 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 idzie, idzie, idzie. Ucieka, zobaczcie, ale uciekł bez słowa. Skończy się to dla ciebie źle. Juhu! Jest! Udało się! Dzięki ci! O kurde. O nie. O, o. On tu wrócił! O nie! A ona już się odmieniła w moją przyjaciółkę. O kurde. Ej, koleś, odczep się. O nie. Myślę, że to już na niego nie zadziała. Przed, przed chwilą tu był chłopak. To moja przyjaciółka Naj. No widzisz. O nie, przebrałaś się? Skapnął się, skapnął się, słuchajcie. O ja. O nie wierzę, ale fail, słuchajcie, ale kiepskawo wyszło. Wiedziałem, że to żeński głos. Oh my god, nie, ja się go po prostu tutaj nie pozbędę. Uwierzyłam, że on odchodzi, dlatego moja przyjaciółka wróciła do swojego wyglądu, ale on tu był.
Co ja mam zrobić? Widzowie, co ja mam zrobić? Nie, jadę na policję. No po prostu tak się inaczej nie da. Ja jadę, o co ci chodzi? Oszukaliście mnie obydwie. Dobra, niech oni się tam kłócą, a ja jadę na policję, słuchajcie, tylko tym razem, oh my god, co jest grane? Tym razem, słuchajcie, biorę rower, żeby było szybciej, bo nie chcę jeździć tym tym, więc ja jadę, słuchajcie, na policję, a oni niech sobie tam będą. Mam nadzieję, że ktoś przyjmie moje zgłoszenie, bo ja nie będę tak żyć. Po prostu nie będę tak żyć. Dobra, um, policja, policja, którędy by tu najszybciej? No właśnie się nie da najszybciej, widzowie. Więc i tak muszę tędy sobie jechać. Dobra, okej. Okay. Dlaczego ten mój rower, rower tak jeździ powoli? Co ta ciężarówka? O, jest, o jacie! O, jaki dziś spokojny dzień! Jaka obstawa policyjna! Oh my god! Ile policji! O, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry! Dzień dobry, prześladuje mnie mój ex. Proszę mi pomóc. Ciekawe, co one powiedzą na to. Witamy. Dobra, ta już tam klepie coś w internecie. Dobrze, jak wygląda? O, to poważne. Jak się nazywa? W sumie to ja nie wiem, jak on się nazywa. Załóżmy, że jest to ex. Um, jak on wygląda? No, chyba ma czarne włosy. Wysoki dość. Szczupły też trochę. Chyba koszula w kratę, z tego co pamiętam, ale nie jestem już w sumie pewna. Proszę mi pomóc. On normalnie cały wieczór mnie gdzieś tam podglądywał. Słyszałam jakieś e, dziwne hałasy, jakieś stukanie w okno, w drzwi i tak dalej. Potem pojechałam na zakupy tu do grocery i, i on też był za szybą i mnie kamerował, więc to w ogóle jest jakiś creepy. A potem, słuchajcie, yy, wiecie co on zrobił? Potem pojechał za, do mojego domu i się kłócił z moją koleżanką. Ma pani może jakieś namiary? Na co? Na niego? Ja nie mam, ale proszę, jedźcie ze mną pod mój dom, sprawdźcie to, bo ja się bardzo boję. Dobra, jedziemy, słuchajcie, jedziemy do domu, oni jadą ze mną, ta policja. Mam nadzieję, że go złapią na gorącym uczynku, zamkną go na jakieś po prostu przesłuchanie, nawet na kilka godzin, ale zawsze to coś. No i nie będzie mógł się do mnie zbliżać. Więc e, lecę, słuchajcie, lecę, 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 lecę. Dobra, i już jestem przy domku. Chyba jest moja przyjaciółka, słuchajcie. Ale to się zaraz zobaczy. Okej. No i bardzo proszę, policjantki, sprawdźcie cały teren. Błagam was. On tu gdzieś był. Proszę, sprawdźcie to. Zobaczcie, czy on tutaj gdzieś jest. Dobra, uwaga. Gdzie ty? Ej, czyli co? On uciekł na górę. <gasps> O nie! Szybko na górę! Błagam was! Sprawdźcie górę! Ręce do góry! Dziewczyny, dom numer dwanaście, tak! Już jest bardzo dużo policjantek, słuchajcie, zobaczcie. Także działamy. Gdzieś tam, gdzieś tam uciekł na górę. Mam nadzieję, że słuchajcie, go tutaj nie ma. Yy, w sumie sama nie wiem, czego chcę. Wolałabym, żeby go złapały, bo będę miała spokój, ale boję się na samą myśl, jeśli okaże się, że on w tym domu będzie.
To to jest dość creepy, co nie? Ale no dobra, chyba nikogo, słuchajcie, nie znalazły. Poszły jeszcze do piwnicy. Tutaj przeczesują ten teren, tyły w ogóle domu i tak dalej, tu górkę. Ale zobaczcie, jest czysto. Więc no niestety go nie znalazły. Dobra, to wiecie co? To ja muszę im podziękować tutaj za współpracę. I wydaje mi się, że się zdrzemnę, bo tyle godzin w stresie to naprawdę jest to bardzo ciężkie. I uciekł, mówią, że uciekł. No właśnie. Dobra, słuchajcie, to ja teraz um, zdrzemnę się. One niech jadą i jak coś, to zadzwonię do nich.
Two hours later.
Co, co ja słyszałam? Co to? Co ty tu robisz? Jak ty tu wlazłeś? Jak możesz w ogóle wchodzić do mnie do domu, kiedy ja śpię? O, wstać! No wow, zdziwiony! No nie, ja muszę uciec, słuchajcie, do... tutaj do piwnicy, bo mi się wydaje, że ja tutaj miałam, słuchajcie, gdzieś broń. Mi się wydaje, że ja gdzieś tutaj miałam broń. Dobra, wezmę, wejdę tutaj. On na bank nie wie o tej kryjówce. Dobra, słuchajcie, ja gdzieś tutaj miałam broń. Dobra, mam, ale muszę zadzwonić na policję, bo to już jest przesada. Halo, policja, proszę przyjechać do mojego domu, numer dwanaście. On tutaj znowu przyszedł. Ja chciałam się zdrzemnąć, a on wszedł normalnie do mojego domu. Błagam was, błagam was szybko. Ja się bardzo boję. Dobra, słuchajcie, oni tutaj przyjadą, więc muszę czekać, ale nie mam pojęcia, ile będę musiała czekać, ale ja się boję. Mam tutaj, słuchajcie, broń, ja oczywiście jej nie użyję, ale wezmę ją w razie, gdybym e, musiała się jakoś bronić czy coś. Gdzie jest to wyjście? Bo już zapomniałam. Zapomniałam, ile ja obeszłam. Ojejku, dobra, uwaga. Czemu ty masz broń? Jest! Znalazłem go w kuchni, zobaczcie! Jest, jest moja przyjaciółka! Zostaw go, nie strzelaj! Przecież nie chcę strzelać do niego! <gasps> Oh my god! O nie! Nic nie zrobiłem. Stop, policja! O nie! Co pani robi? No przecież ja się chciałam yy, bronić! Przecież ja się chciałam bronić, Boże, przepraszam, ale wy tak długo przyjeżdżaliście tutaj, ja się bałam o siebie. Łapy do tyłu! <gasps> O nie! <laughs> Oh my god. No i trudno, słuchajcie, po mnie. Pewnie mnie zamkną do więzienia, do wozu. Ale to słuchajcie, ja się chciałam tylko bronić, no nie wiecie, że tak jest? O, najgorzej. No i pięknie. Zawożą mnie pewnie do... na policję i one mnie zamkną za kratki, a ja się tylko chciałam bronić. Widzicie, jak to jest, widzicie, jak to jest? Mogłam, słuchajcie, powiedzieć mojej przyjaciółce, żeby została ze mną na noc, to ona byłaby świadkiem, a tak ona też przybiegła i zastała mnie normalnie z bronią i też sobie pewnie pomyślała nie wiadomo co. No trudno i teraz muszę, słuchajcie, iść do więzienia, ale mam nadzieję, że jakoś się z tego wybronię, widzowie. Please, pomóżcie mi się wybronić z tego. Błagam was, o nie. Bo ja nie chcę tutaj siedzieć z nim w celi całe życie. I już nawet dali nam stroje więźniów.
Ja nie dam rady. Widzowie, musicie zostawić tutaj dużo łapek do góry i pisać komentarze. Wypuśćcie Bellę. To może wtedy mnie stąd wypuszczą, albo chociaż zmienią, słuchajcie, mi cele, żebym nie siedziała z nim tutaj razem. A on teraz idzie na przesłuchanie. Jak wam się podobało, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!